Dzień dobry. Witaj w Akademii Aktywnych i Kreatywnych. Z pewnością zdarzają się sytuacje, kiedy mówisz coś do Twojego dziecka, a ono nie słucha. Kiedy czegoś od niego chcesz, a ono tego nie robi. Takie sytuacje zdarzają się wszystkim rodzicom. Wymagają cierpliwości, spokoju, a także pewnych umiejętności. Dlatego tak ważne jest, co mówimy, a także jak mówimy do naszych dzieci. Słowa mają moc. Pozostają w podświadomości na całe życie. Dlatego tak ważne jest, aby używać ich świadomie. Zapraszamy Ciebie, a także osoby często przebywające z Twoim dzieckiem na weekendową edycję warsztatów między rodzicami a dziećmi. Zapisz się już teraz. Do zobaczenia. Szczegóły po nagraniu.